Dwa nieoczywiste filmy, które w środku mają gotowy system budowania sprzedaży i prowadzenia sprzedaży. I nie, nie jest to Wilk z Wall Street. Film 1, czyli Lekomania, serial, odcinek pierwszy. Przygotowanie handlowca. Tam jest taka scena, odprawa zespołu handlowców i oni wszyscy zjeżdżają do siedziby. I uwaga, to nie jest po prostu szkolenie sprzedażowe, to jest odprawa dla ludzi, którzy już potrafią sprzedawać. I co tam się dzieje? Po pierwsze, mówią, do kogo idziesz. Wiesz, jaka to persona. Czy to lekarz starszy, czy młody, czy niechętny. Po drugie, jak pokonać firewall, czyli tę taką blokadę, ten mur, czyli sekretariat. Poprzez kwiaty, czekoladki, komplementy dla recepcjonistki, czyli jak otworzyć drzwi, zanim zaczniesz mówić. Po trzecie, co zrobić, jak nie chcą cię przyjąć? Zatankuj auto, czyli zrób coś, co wytrąci opór, zrób coś, czego się nie spodziewają i zbuduj po prostu przestrzeń do rozmowy. Po czwarte, obiekcje. Masz listę tego, co usłyszysz. Masz na to gotowe rozbijacze, odpowiedzi na każdą z nich. Jeżeli mówię, że mamy stworzyć jakieś procedury, to pokazuję, że to właśnie ma powstać.